Ja nie wiem, czy jestem popularny albo ktokolwiek. No, Asia jest oczywiście bardzo e, aktywna i w e, jej Instagramie. E, muszę tylko mówić, że naprawdę od momentu, jak jesteśmy z Asią, dostajemy takie miłe i fajne od ludzi komentarze i, i nas wspierają. I chyba siłę w tym jest, że my dzielimy naprawdę nasze miłości wspólne i e, nie krępujemy to pokazać, tak? Bo e, taki dojrzały miłość to jest taką, dla mnie taką totalne spełnienie i, i, i ten idealny moment spotkaliśmy razem i jesteśmy w stanie nawzajem przekazać ta, ta uczucie, ta czułość, ten miłość i to dzielić. I to, to jest bardzo miło. No, to jestem sobą. To nie jest tak, że ja w tym coś zmienię albo coś. Proste rzecz. Oczywiście e, być razem z, z Asią w domu to jest najfajniejsze. A e, jak my idziemy i ludzie chcą nas zrobić zdjęcie, to ja nie mam, naprawdę nie mam w tym problemu. To jest to przyjemne nawet. Oczywiście rozmawiamy o rzeczy. Wiesz, ja bardzo lubię ta cała era nowych kobiet, kto e, Asia się zajmuje. Teraz jest taką nowa akcja, z kim ona będzie bardzo angażowana, że na finanse kobiet, że niezależność finansową kobiet. To jest wyjątkowe, jak Asia naprawdę, że ta um, troskość dla kobiet e, przejmuje i widzimy też, jak ten cały era nowych kobiet się rozwinął i te wszystkie liderki. Ja byłem na pierwsze spotkanie, to jest coś wyjątkowego. Um, I to jest fajne. Wiesz, porażka, w, wiesz, są różne porażki w życiu, tak? To nie jest tak, że to jest tylko jeden, nie, nie ma, nie ma największy. Najważniejsze jest nauczyć się w tym porażki. Długo miałem problem, że straciłem moją mamę, bo myślałem, że mogłem jej pomóc. Ma byłem za młody. E, żałuję oczywiście, że w jakiś sposób nie udało się mi pierwsze małżeństwo ze względu dla Rocha, dla mojego syna. E, ma to wszystko, co, co przeżyłem. Największy sukces w tej chwili jest moje szczęście z Asią. Moim zdaniem taki życiowy sukcesem, że nareszcie znalazłem spokój i dom i spełnienia. To jest wyjątkowe i to jest coś, co ja w tej chwili bardzo, bardzo docenię.